Witam w kolejnym odcinku programu Co na weekend. Dzisiaj jesteśmy w Bulowicach, w pięknym, malowniczym miejscu, gdzie podobno spełniają się marzenia. I zaraz porozmawiamy z właścicielką tego miejsca, czyli z Różą Chrapkiewicz-Borowy. Cześć, Róża.
Witam.
Róża, jesteś trenerem, hipoterapeutą. Co twoja stajnia oferuje swoim klientom?
No oczywiście, tak jak wspomniałeś, skoro jestem trenerem, to oczywiście treningi sportowe. Zachęcamy również dzieci, które mają problemy zdrowotne, oczywiście dorosłych również, do hipoterapii.
Mhm.
Jest to taka forma rehabilitacji, która jest dostępna naprawdę dla wielu osób przy masie schorzeń, które możemy leczyć dzięki tej formie terapii. Jednakże najważniejsze jest to, że nie powinno być też problemu z przyzwyczajaniem się tych dzieci do koni przede wszystkim.
Mhm.
I tym się też zajmujemy, żeby pokazać ludziom, czym naprawdę są konie, zachęcić ich do takiej formy i pracy, i terapii, ale także oczywiście rekreacji. Można nauczyć się jeździć, bawić się przy tym dobrze.
Co to są za marzenia, które się spełniają w tym ośrodku? Zostania kowbojem?
Myślę, że <laughs> jeżeli takie masz marzenie, to oczywiście, ale myślę, że to zależy od marzeń każdej osoby.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce ćwiczyć, trenować, to oczywiście mamy możliwość treningową dzięki dużemu piaskowemu padokowi, który umożliwia też treningi skokowe. Zajmujemy się również ujeżdżeniem, także nie ma tutaj ograniczeń.
Mhm.
Akurat niestety jazda western tymczasowo nie jest <laughs> naszą specjalizacją, ale specjalnie dla Ciebie mogę zrobić wyjątek, także możemy o tym oczywiście pomyśleć.
Świetnie, cieszę się.
No i wiadomo, no, każdy ma inne marzenia. Można też po prostu zachęcać do współpracy z koniem, a także samego zaprzyjaźnienia się z tymi zwierzętami.
Mhm. A jakie kursy oferujecie?
Kursy robimy w współpracy z Centrum Bezpieczeństwa Bracia. Staramy się oczywiście przede wszystkim działać w aspekcie kursów instruktorskich, czyli kurs instruktora sportu, rekreacji, hipoterapii.
Mhm.
Myślimy również teraz o projekcie kursu, który ma za zadanie zachęcić do współpracy takiej głębszej z koniem w oparciu o psychologię i konia, i człowieka, także na ten temat na pewno za niedługo pojawi się wiele informacji. No i przede wszystkim tyle, no myślę, że tutaj więcej już nie mogę.
Czyli będzie można się też nauczyć poskramiać konie, tak?
<laughs> Nie nazwałabym tego poskramianiem, ale na pewno damy łatwy klucz, łatwy, no może nie łatwy, ale klucz do zaprzyjaźnienia się z koniem, do takiej drogi, która pozwoli nam naprawdę tego konia poznać, a przede wszystkim też siebie, bo bez tego nie uda nam się poznać żadnego zwierzęcia.
Mhm. Czyli można do Was przyjechać po prostu z całą rodziną i spędzić tutaj, powiedzmy, sobotnie, niedzielne popołudnie.
No oczywiście, że tak. Po to właśnie jest takie miejsce jak stajnia, żeby zachęcać ludzi do współpracy, do działania, po prostu wypić dobrą kawę.
Mhm. Oferujecie również dzieciakom zajęcia jeździeckie. Jak to wygląda?
Od 8 do 14 dzieciaki mogą u nas zapoznawać się z koniem, oczywiście pojeździć.
Mhm.
Jest w tym taki również mały posiłek, przede wszystkim dobra zabawa oczywiście. Jeżeli dzieciaki są troszkę starsze, staramy się też właśnie te wykłady na temat tych kursów troszeczkę już je przygotowywać, ze względu na to, że zależy po prostu kto na jakim jest poziomie.
Mhm.
Przede wszystkim chodzi o jazdę, dobrą zabawę i naprawdę fajnie spędzony czas.
Czyli rodzice mogą spokojnie iść do pracy, a dzieci na zajęcia jeździeckie.
Oczywiście, rodzice mogą być tutaj lub po prostu być w tym czasie wolni, to jest obojętne. Mogą spędzić również z nami ten czas oczywiście.
No dobrze, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Andrychowa i nie tylko okolic na zajęcia jeździeckie, a także na kursy przygotowane przez stajnię Mustang w Bulowicach. A gdzie jest Patrycja?
Jestem, Dawid, już w kolejnym miejscu, które dzisiaj odwiedzimy. W tym miejscu mamy plażę, piasek, basen, a także pyszne jedzenie. Jesteśmy w pięknym, malowniczym Kocierzu. Zaraz dowiemy się, co tutaj możemy robić w weekend. Ze mną dyrektor hotelu Kocierz Hotel & Spa, pani Magdalena Pojanowska. Dzień dobry, pani Magdo.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie u nas.
Pani Magdo, co można tutaj robić w weekend na Kocierzu?
Zapraszamy do nas serdecznie do korzystania z naszych atrakcji. Dysponujemy już na ten moment otwartym aquaparkiem, jeśli oczywiście tylko warunki pogodowe pozwolą, już zaczynamy działać. Tak naprawdę pierwsze otwarcie nastąpiło w ostatni weekend, natomiast do tego weekendu jesteśmy w pełni przygotowani, także zapraszamy. Są również otwarte parki linowe. Parki linowe zarówno mniejsze jako park linowy dla dzieci, jak i duży nasz park linowy z przebudowaną na ten moment tyrolką. Jest to bardzo długi zjazd, który fantastycznie tutaj Jest fantastyczną atrakcją dla naszych gości korzystających z hotelu, a także wszystkich gości, którzy do nas przyjeżdżają. Co więcej, zapraszamy również na niesamowity festiwal, który tworzymy po raz pierwszy, a mianowicie Święto Borówki Amerykańskiej, które wraz z tutaj z państwem, którzy prowadzą wielkie przedsięwzięcie, a mianowicie wielką plantację borówki amerykańskiej w Nitku, będziemy organizować. Państwo zaopatrują nas w borówkę amerykańską, a my na bazie tej borówki będziemy przygotowywać różnego rodzaju koktajle alkoholowe, bezalkoholowe, a także nasze menu borówkowe. Także 1-2 lipca 2017 roku należy na Kocierzu do naszej borówki.
Dokładnie, już w najbliższy weekend zapraszamy na różne potrawy, koktajle stworzone z borówek, a my teraz pokażemy Państwu atrakcje na Kocierzu z bliska.
W hotelu Kocierz & Spa na Kocierzu jest wiele atrakcji, ale nie mówimy tutaj o tym zabytkowym fortepianie, a właśnie o spa, które teraz odwiedzimy i porozmawiamy z obsługą. Jesteśmy właśnie w spa na Kocierzu. Rozmawiamy z panią Anną Rusinek, menadżerem właśnie tego spa. Pani Anno, co tu jest ciekawego do zrobienia ze swoim ciałem, że tak powiem?
Witam Państwa serdecznie. Dużo rzeczy, dużo fajnych rzeczy, 10 gabinetów. Gabinety są tematyczne, między innymi zabiegi na ciało, rewelacyjne ceremonie, indoceany, świetne w podróż zabiera nas w Wyspy Polinezyjskie, zabiegi na ciało, zabiegi na twarz, kąpiele, wanie z hydromasażem, światłoterapią. To, co teraz czym się możemy pochwalić, to rewelacyjne łóżko kwarcowe wypełnione piaskiem kwarcowym, który rozgrzewa się do temperatury 50 stopni Celsjusza. Świetne zabiegi, bo to nie tylko pielęgnacja, ale działanie medyczne. I jedyne na południu Polski. Zapraszam, tu znajdujemy się w gabinecie właśnie, gdzie jest rewelacyjne łóżko kwarcowe. Wypełnione jest 180 kg piasku kwarcowego. Świetny produkt, bo piasek typu alfa kwarcowy, który równomiernie nagrzewa nasze ciało, czyli działanie medyczne, o którym wspominałam. Tutaj między innymi odbywa się kocierski rytuał na ciało, który dodatkowo ma masaż z templami wypełnionymi również piaskiem kwarcowym. Także zapraszam, bo to nie tylko relaks, odprężenie, ale też działanie medyczne, lecznicze. Dwa gabinety, lustrzane odbicia, to jest jeden z nich, gdzie odbywają się zabiegi na twarz. Pracujemy na produktach, to jest pierwsza kluczowa marka Thalgo, firma francuska. Druga marka to jest Academy. Świetne produkty Akademii to już dermokosmetyki, czyli to dużo mocniejsze działanie. Natomiast jeżeli chodzi o firmę Thalgo, to jest firma pielęgnacyjna. Oprócz tego, że wykorzystujemy też sprzęt mikrodermabrazję, peeling kawitacyjny, wszystko i kosmetyka upiększająca, wszystko między innymi w tym gabinecie.
Zapraszam do kolejnego gabinetu, w którym odbywają się zabiegi na ciało, ceremonie, masaże, masaż ajurwedyjski, to jest u nas też nowość, masaż ajurwedyjski głowy.
Co to jest za masaż?
Świetny masaż, który nie tylko uwalnia napięcia, ale też działa na duszę i na ciało. Połączenie właśnie z olejami, gdzie masujemy głowę, to jest świetny relaks, masaż głowy. Pokazuję ten gabinet, ponieważ tu mam akurat sentyment, bo wszystkie tutaj rzeczy przywiezione są z wypraw szefostwa i to powoduje to, że jest to wyjątkowe spa. Znajdujemy się na basenie. Basen ma 16 metrów na 6, od 90 do 1,40 m, jacuzzi, bicze wodne, przeciwfala zamontowana w basenie, to jest też bardzo istotne. Przejdziemy sobie do sauny. Dwa rodzaje sauny. Sauna sucha, gdzie temperatura to jest powyżej 90 stopni. To jest cała strefa. Otwieramy? Nie ma. Sauna sucha. Także duże, dokładnie, bo to jest 90 stopni.
Czuć to gorąco, naprawdę.
Jest z większą sauną, około 20 osób mieści się w saunie. A to jest sauna bio. 60 stopni ciepła, 60 stopni wilgotności. Ona jest bardziej przyswajalna dla naszego organizmu. Także wcześniej przed zabiegami spa zapraszamy do skorzystania ze strefy wellness. Zapraszamy codziennie do korzystania z zabiegów spa od godziny 10 do godziny 20 codziennie, ze strefy wellness codziennie od godziny 8 do 21.
Z nami jest Kamil Papuga alias Papug, czy Papuga, kierownik atrakcji w hotelu Kocierz & Spa. Kamilu, powiedz mi, jak zmieniły się te atrakcje na Kocierzu?
W tym roku został zmodernizowany duży park linowy, były dołożone dwie nowe tyrolki. <clears throat> W tej chwili park linowy składa się z 24 przeszkód, z czego aż 6 to są zjazdy tyrolskie, które z reguły są najciekawsze. Oprócz tego został rozbudowany paintball, dołożone nowe przeszkody, nowe skrytki, został naprawiony cały sprzęt do paintballa, odświeżony. W tej chwili odświeżamy właśnie szczelnicę. Mały park linowy został przeglądnięty, dołożona jest nowa przeszkoda, także i dla najmłodszych coś znajdzie.
Świetnie, czyli teraz przejedziemy się tą najdłuższą tyrolką, tak? Ile ona ma długości?
Dokładnie tak. Ona ma około 100 metrów długości, ciągnie się nad całym aquaparkiem, więc widoki są efektowne.
Jestem już przygotowany do zjazdu tyrolskiego, także za moment zobaczycie ujęcia z lotu ptaka.
Uwaga, uwaga! Teraz Dawid. Już!
Start!
Jezus Maria.
Właśnie zjechałem tyrolką, zarąbisty zjazd, naprawdę polecam każdemu. Świetne emocje, przy takim wietrze jak teraz tym bardziej, jest szybciej, lepiej i ciekawiej.
Dobrze, to teraz chodź, zabieram cię na basen.
Idziemy już właśnie.
Dotarliśmy do aquaparku tutaj na Kocierzu. Mamy piękny basen, plażę, leżaki. Ze mną ratownik wodny, tutaj sprawujący swoje zadania na basenie. Cześć, Karol.
Cześć, witam.
Karol, powiedz mi, dlaczego ten basen jest taki wyjątkowy?
Woda w tym basenie jest wyjątkowa, ponieważ jest filtrowana przez te rośliny, które znajdują się tutaj.
Dobrze, a tutaj za nami widzimy zjeżdżalnię.
Tak, mamy dostęp do zjeżdżalni, do plaży.
A powiedz mi, w jakich godzinach jest otwarty basen?
Basen jest otwarty od 10 do 18.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Piękny aquapark z plażą, piaskiem, leżakami, park liniowy, dmuchańce dla dzieci, korty tenisowe, a także przepyszne jedzenie. To wszystko w Kocierz Hotel and Spa, który dzisiaj odwiedziliśmy. Dawid, a gdzie ty dzisiaj byłeś? Beze mnie.
Dzisiaj byłem w Bulowicach, w stajni Mustang przy ulicy Olszyny 31. Naprawdę można się wybrać tak samo jak i na Kocierz, z całą rodziną, z dziećmi. Można pojeździć konno, spędzić wypoczynek, spędzić aktywnie czas.
Dobrze, czyli zapraszamy wszystkich naszych widzów na Kocierz i do stajni Mustang w Bulowicach.
Zapraszamy.
I oczywiście zapraszamy na nasz kolejny odcinek już za tydzień, w piątek o godzinie 18:00 odwiedzimy kolejne ciekawe miejsce.
Nie zdradzimy Wam, jakie to będą miejsca, ale na pewno dzięki mamnewsa.pl będziecie wiedzieć, gdzie najlepiej spędzić czas w weekend.